Cześć. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam aplikację iNaturalist i przekonać, pokazać, dlaczego jest to ważna, warta do używania platforma i aplikacja również w ramach zajęć z uczniami, czy może warto zachęcać uczniów do tego, żeby tej aplikacji używać. Jest to przede wszystkim platforma z darmowym dostępem. Jedyne, co potrzebne, to założenie konta. Pod, mając adres mailowy, można takie konto założyć i aplikacja iNaturalist działa jako platforma internetowa, po prostu przez komputer można się do niej podłączyć, no i jest aplikacja podłączona pod telefon. Jest to aplikacja, która działa na całym świecie, ponad siedmiu milionów użytkowników w tym momencie ma dostęp do tej platformy i sama platforma przede wszystkim zbiera informacje o występowaniu różnorodnych organizmów, czyli sprowadza się do tego, że idąc przez park robimy zdjęcie napotkanemu organizmowi, roślinie, zwierzęciu, czy zdjęcie grzyba. Wstawiamy takie zdjęcie do aplikacji iNaturalist i wtedy powstaje nam obserwacja, dlatego że to zdjęcie opatrzone jest dodatkowymi metadanymi, czyli ma informację o miejscu zrobienia zdjęcia i dacie zrobienia tego zdjęcia, więc trafia, trafia do aplikacji jako obserwacja. W tym momencie można tutaj zobaczyć już na platformie jest sto siedemdziesiąt cztery miliony takich obserwacji, czyli bardzo dużo. I to, co ważne, to to, że ta każda przesyłana przez nas obserwacja może potem być wykorzystywana naukowo do różnorodnych analiz. Może nam mówić o tym, gdzie dane gatunki występują, gdzie dane gatunki pojawiają się często. Oczywiście jest to oparte o tym, jak my i gdzie te zdjęcia robimy, ale tak dużo tych danych napływa, że wielu badaczy korzysta też z danych, które trafiają do aplikacji iNaturalist. Jak to działa? Tak, żeby trochę się w to zagłębić, no to mamy tę główną stronę podstawową. Trzeba się do aplikacji zalogować na mój adres mailowy. Zapraszam do swojego konta. Tym razem aplikacja na telefon jest jeszcze prostsza i bardziej intuicyjna. Kiedy wchodzimy przez platformę komputerową, po prostu przez przeglądarkę, to tutaj jest trochę więcej opcji. W tym momencie widzicie moje konto i na przykład to, co najczęściej interesuje nas najbardziej, no to same obserwacje. Tutaj jest zestaw zrobionych przeze mnie obserwacji różnorodnych organizmów, które wrzucałem do aplikacji iNaturalist. Kliknę sobie taką jedną, żeby opowiedzieć, co dodatkowo ona znaczy. Mam zrobione zdjęcie, to zdjęcie wrzuca, wrzuciłem przez telefon do platformy iNaturalist. Platforma podpowiedziała mi, że prawdopodobnie jest to kowal bezskrzydły, więc w ten sposób um, oznaczyłem ten gatunek i co ważne, potem inne osoby będące częścią społeczności również potwierdziły to oznaczenie i kiedy obserwacja, którą przez nas wrzucamy, zostaje potwierdzona, jeśli chodzi o konkretne oznaczenie, to uzyskuje ona ten tak zwany status naukowy, który tutaj widnieje w prawym, no tutaj teraz myszką określam, czyli ten stopień badawczy. Kiedy obserwacja uzyskuje stopień badawczy, to wtedy wędruje ona do bazy danych G B I F. Baza danych G B I F to światowa baza zbierająca informacje, zbierająca informacje o różnorodności, czyli są tam informacje dla poszczególnych gatunków o występowaniu, które biorą się z publikacji naukowych, z materiałów zielnikowych, z kolekcji muzealnych, ale właśnie też trafiają tam te oznaczone dane z iNaturalista i potem z tej bazy G B I F korzystamy przy projektowaniu badań albo przy analizowaniu badań, na przykład z takich danych można częściowo wyciągać informacje, jak zmieniają się zasięgi poszczególnych organizmów wraz z zmieniającym się klimatem. Przykładowo mogę tutaj pokazać, tu jesteśmy już nie w aplikacji iNaturalist, tylko w bazie G B I F. Jest tutaj gatunek Formica polyctena, czyli mrówka ćmawa po polsku i możemy sobie zobaczyć, jak wygląda taki rekord w, teraz na platformie G B I F, czyli mamy na mapie występowania wszystkie miejsca dla, na świecie, gdzie mamy zarejestrowane występowanie tego gatunku, mamy podłączone zdjęcia i mamy ponad dwadzieścia tysięcy rekordów obecnie dla gatunku Formica polyctena w bazie G B I F. Część tych rekordów to właśnie również rekordy, które przywędrowały z naszej aplikacji iNaturalist, naszej platformy iNaturalist. Dlatego wracając teraz do platformy iNaturalist, my używając tej aplikacji do zbierania danych, na przykład o różnorodności okolicy szkoły, korzystając z wbudowanego aparatu, który oznacza organizmy, W, w momencie, kiedy je wrzucamy, my przyczyniamy się do współtworzenia nauki, do współtworzenia tej informacji o miejscu występowania różnorodnych organizmów. Czyli to, co dla mnie niesamowite, to to, że każda obserwacja, którą, którą my zrobimy, więc każdy uczeń też, wrzucając każdą obserwację, może tę naukę współtworzyć, jeśli potwierdzona ona zostanie przez innych użytkowników aplikacji iNaturalist, i dlatego wydaje mi się, że dołączenie tego narzędzi, narzędzia do klasycznych zajęć, czy z oznaczaniem, czy z opisywaniem różnorodności, ma tę dodatkową wartość, że poza tym, że dowiemy się też z pomocą aplikacji, z jakim organizmem mamy do czynienia, to zapisanie informacji o nim będzie też informacją, która dotrze globalnie i będzie można, będzie mogła być wykorzystywana zarówno w badaniach, jak i w innych rozwiązaniach, gdzie informacja o tej różnorodności jest niezbędna. Dziękuję bardzo.